Halo.
No, słucham. Now record.
Jak, jak mają się, no to, to powiedz mi, jak te kroniki Akaszy się mają do tego?
<laughs>
Na pewno wiesz, co to jest.
A ja nie wiem, bo ja nie wiem, co to jest. <laughs>
Nie wiesz co, no kroniki, kroniki Akaszy to jest informacja, która, która jest po prostu, to jest, tak jakby powiedzieć, że jest to internet we wszechświecie, nie? Tylko to jest internet każ-, każdą wiedzą, do której każdy ma dostęp, nie? Nie?
Chodzi ci o, o, o wszechwiedzę, tak? O źródło.
Tak. Mm.
Oj, czekaj, bo mi...
Nie jestem pewien, wiesz, no to jest ze źródła, ale nie wiem, czy ta informacja jest tak jakby źródłem, czy to jest tak samo odłączona od źródła, czy ona tylko gdzieś tam istnieje, nie? Sama informacja. Mówimy tu na przykład y, o tym, o takich na przykład ludziach, co tu byli na ziemi, co mieli dostęp do tych kronik, chociaż każdy ma do, do nich dostęp, nie? Ty masz, ty, na przykład ja też miałem dostęp, ty miałaś dostęp. Z tych kronik Akaszy dowiedziałaś się na przykład o tym początku wszechświata i to wszystkiego, nie? Tylko to jest nieskończona, musisz wiedzieć, że to jest, to się dowiedziałaś to z czegoś, nie? To jest nieskończona informacja, to się chciałaś dowiedzieć i to się dowiedziałaś, nie? Ja też się chciałem tego dowiedzieć i to samo my się tak jakby dowiedzieli, nie? O tych, o tych, tak.
No, no dobra, no ale to do, bo do czego zmierzasz w takim razie?
Czy, no, czy myślisz, że ta informacja tam jest od źródła do źródła, czy, czy ona jest stała, czy, czy wzrasta coś do tej informacji, nie? Bo to tak jakby ona może być stała, nie? Znaczy, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ta informacja jest peł-, jest pełna, nie, ona jest pełna, o, ona jest, to jest pełna informacja, z której my możemy czerpać tak jakby wiedzę, ale czy ta informacja się tak samo napełnia przez nas, przez nasze doświadczenia, czy ona jest tak jakby już skończona, nie?
Wiesz co, chyba rozumiem. Mm. Jakby to Jarek powiedział, to jest dychotomia, tak i nie.
Co to jest dychotomia? Bo ja nie wiem, co to jest, musicie mi wytłumaczyć.
Czyli taka po, po, dwoistość. Czyli jednocześnie może być i może nie być. Odpowiedź na twoje pytanie jest twierdząca i przecząca. Obie naraz. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ponieważ to jest jakaś...
Nie, nie, ja, ja, to się, ja to jakoś ogarnę, uwierz mi. <laughs> Ja wiele rzeczy ogarniam.
W sensie, z jednej strony z jednej strony wszystkie informacje na temat wszystkiego są.
No są, one są, widzisz, o tym co mówię, nie?
E,
One gdzieś są. Inf-, te, ta wiedza, dostęp do tej informacji jest cały czas, nie? Jest cały czas.
tak.
Ale jak, jak, jak ta informacja, czy ona ewoluuje, czy po prostu jest tylko, nie? O to mi chodzi.
Powiem ci, że ja tego, ja to jeszcze z-, jestem w trakcie w sumie zgłębiania tego tak naprawdę. Czy moje, czy, czy moje, yy, czy, bo z jednej strony tak, ja mam, ja mam dostęp do, do źródła, więc mogę sobie pobrać taką paczkę informacyjną, jaką potrzebuję, jaką jestem zdolna w danej chwili pobrać, ale jednocześnie czy moja decyzja o pobraniu paczki informacji oraz zrobienia z nią czegoś nie dodaje w tym momencie y, dodatkowej wartości do wszechwiedzy?
To musisz dobrze rozkminić. No. No. No może tak być.
Tak, i wydaje mi się, że to może być jednocześnie, może tak jednocześnie być i jednocześnie to już tam jest.
Nie.
<laughs> W sensie moja decyzja o, o, o podjęciu takiej akcji również jest tam, ale jednocześnie jeśli ja tego nie zrobiłam, to tak jakby jej tam nie ma. <laughs> Nie wiem, to, to już trzeba by było jakoś, nie wiem, może rozkminiać bardziej, jak może jakiś skrypt,
No. Dobra, słuchajcie, nic. Ja, ja muszę na razie kończyć, ja muszę, ja, dzięki za informację, ja muszę na razie kończyć.
który zawiera w sobie wszystkie możliwości.
Mogę jeszcze tu pozostać, posłuchać, ale tyle. Muszę zmykać. Trzymajcie się.
Spoko, spoko, spoko.
Bye.
E, wiecie co, ja też na chwilę e, muszę skoczyć do toalety, także zostawiam was, ale zaraz tu wrócę.
<chuckles>
<laughs> Dobra, jestem. E, mówię, że nie ma potrzeby, że czekaliście, bo e, no, e, teraz może wy coś mówcie, bo już zajęłam tyle czasu antenowego, że ola Boga.
<chuckles> <clears throat> To, to akurat każdy nie mógł za bardzo rozmawiać, także, także ta cisza była dobrym wypełniaczem. <chuckles>
<laughs>
No, to w sumie ja też zaraz zmykam. Może później zajrzę jeszcze. O, tak, tak, także niektóre rzeczy istnieją i nie, nie istnieją jednocześnie. <chuckles>
No, to jest w ogóle śmieszny temat <laughs> do zgłębiania.
Hmm. No. Mm.
Ja ogólnie tak... Ogólnie to się nie do końca chyba zajmuję tym tematem, więc też wiem, oj, wiem na tyle, na ile mi wystarcza,
Mhm.
ale podobno są tacy, co tylko i wyłącznie badają te kwestie.
<chuckles>
Także no, pewnie się można dowiedzieć.
Zapewne można całe wcielenie spędzić na badaniu tego. <chuckles>
Wcielenie.
Mhm.
Można, myślę, że spokojnie jakąś w ogóle nie, nieokreśloną ilość czasu spędzić pod wieloma postaciami, ogarniając ten temat, bo jest tak duży.
Mhm.
<laughs>
Mm.
Więc no, tam jedno wcielenie. I też pytanie jakie? Jedno wcielenie ziemskie człowieka, czy może jedno wcielenie jakiejś innej istoty, która ma zdolność życia przez, nie wiem, dwa tysiące lat w jednym ciele.
Tak. <chuckles>
No to już jakby są... To, to już różnie może być.
Mm.
<laughs>
Tak. Kwestia do ustalenia. <chuckles> Mm.
Kwestia tego, co ci się chce, bo mi by się na przykład, mi się ledwo sto lat chciało, także...
O.
O.
No widzisz. <chuckles>
Nie no kurde, ile można <laughs> w jednym ciele, w jednym miejscu.
Tak. <chuckles>
Jak jest tyle rzeczy do zobaczenia że, i doświadczenia, że to w ogóle masakra to da się.
Wie No. W jed no, w jednym garniturze cały czas chodzić.
No nie.
Czy tam
Dokładnie.
stroju.
Jedne lody jeść.
<chuckles> Jak to tyle smaków czeka <chuckles>
No, może i dobre. Dokładnie.
do poznania.
Może i dobre, ale przecież jest tyle dobrych innych.
Tak.
Także spoko.
Mm. Mhm.
A o czymś... Aha, czyli nie gadaliście o niczym. Zanim sobie poszłam.
Mhm.
Chcecie dalej ciągnąć temat, temat,
Zgadza się. Zgadza się. No to dawaj, jak, y, naszkicowałaś sobie może już coś?
ten temat?
<chuckles>
A nie, nie, w sensie... Yy, nie potrzeby w sumie.
Mm. <chuckles>
Widzę, że nie ma potrzeby. Już jakby już już zostało zobrazowane słowami.
A, no. Raczej.
Yy, wiecie, ja też, ja też to, co ja tym swoim malutkim, skompresowanym móżdżkiem yy, tutaj jestem w stanie jakoś, jakoś yy, przyswoić, czy też przetworzyć, no to to są jakieś w ogóle drobinki.
Mhm.
To być może yy, ma bardzo niewiele wspólnego z prawdą, <laughs> ale no... Mm, albo prawie w ogóle nie ma nic wspólnego z prawdą, ale w jakim...
Y, to pewnie znowu zahaczymy o dychotomię i ma, i nie ma.
To też, ale z jednej, ale tak naprawdę chodzi mi o to, że że to są, że to zawsze są uproszczenia potrzebne do tego, żeby się skupić na jakimś, jakiejś konkretnej, konkretnej kwestii.
Tak.
To tak jak, bo jak ja pisałam do Jarka w sprawie właśnie dostania dostępu do wszechwiedzy,
Mhm.
to, to jest <laughs> normalne.
No, no.
No, no i oczywiście powiedział, że nic normalnego, nic nienormalnego, nic niecodziennego, dzień jak co dzień, elo. <laughs> Także to było słodkie.
Tak.
Ale yy, o co mi chodzi? Aha, że yy, on mi napisał, że, yy, że tak jakby no, nie da się mieć tego kontaktu. Zresztą on o tym mówi często, że nie da się mieć tego przepływu tak jakby hmm, zapakować do, do łba sobie całej biblioteki, że to w ogóle nawet nie jest biblioteka, że to nie jest żadna księgarnia ani nic z tych rzeczy i, i że to po prostu nie, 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 nie funkcjonuje w taki sposób i że to są paczki informacyjne, po które my sobie sięgamy.
Mm. No, no. No, no. Tak. Mhm.
I w ogóle mi się ten, ten koncept ta paczek bardzo mi się podoba, bo to <laughs> dość dobrze opisuje.
Mhm.
Dlatego ja na przykład nie zrozumiałam, o co Michasiowi chodzi z kronikami, bo to w ogóle nie są żadne kroniki. <laughs>
Kroniki, no, no, no.
No i, i że jakby nie do końca...
Znaczy to było takie tylko nazewnictwo do tego, nic więcej. Ja po prostu to było tak po prostu nazwane, nie? I no,
No, no wiem, wiem, tylko że to jakby nazwa, nazwa,
Na potrzeby biznesu i tych innych.
nazwa prowokuje jakieś rozumienie czegoś, nie? Więc jeśli coś opisujemy jako kroniki, czy też jakąś właśnie bibliotekę, czy coś w tym stylu, no to wtedy to tak, to już wtedy wywołuje jakieś konkretne oczekiwania w ogóle w stosunku do tego, jak to wygląda, jakie ma za sobą ograniczenia i jakie ma, mamy też możliwości.
To i no. To już się z czymś kojarzy, no, wiesz.
A, hmm. A to serio można by było e, bardziej przyrównać na dzisiejsze czasy do internetu.
Mhm, mhm.
Tylko takiego kuźwa
No, no.
hmm, schomogenizowanego, w sensie, że ta informacja jest zapakowana i zakodowana, a my musimy tak jakby wysłać, e, wysłać odpowiednią komendę, e, żeby w ogóle móc nawet nie o tyle uzyskać informację, co w ogóle móc się do niej dostać.
Mm.
A to, czy my ją jeszcze rozkodujemy, to jest inna sprawa.
O. Hmm. No dosłownie. Mhm.
Także myślę, że takie ogólnie informatyczne porównanie całkiem nieźle te kwestie
Całkiem spoko, no, no.
No, tak jak wspominałem, że tak jakby cały internet próbować zapakować na dyskietkę tą, wiecie, sprzed sprzed paru lat, co nie?
No tego, tego się nie da zrobić. No. No.
Gdzie załóżmy jeden film na e, YouTube, żeby zuploadować, tam z osiem giga ma czy coś, a dyskietka dwa ile? dwa i pół mega?
No, jakieś takie malusz, maluszkie to jest w ogóle.
No. I weź teraz obraz, załóżmy cztery K, przekaż na tą dyskietkę, żeby żeby ktoś to odebrał jeszcze i dobrze odczytał. No to po prostu, no nie ma takich technicznych możliwości. I właśnie możliwości procesowania mózgu są na tyle ograniczone, że to trzeba upraszczać.
Znaczy, tak, tak, a z drugiej strony też e, to jest e, kwestia tego, że mózg nie jest po to, żeby to robić.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, że to nie jest tak, że mózg jest ograniczony.
Mhm.
E, I to też e, pamiętam, jak ja o tym gadałam e, tam z moim M T J-em. Ja się pytałam, że co, a to nie można się wcielić w takie ciało, które ma, nie wiem, lepszy mózg?
Mhm.
<laughs> Czy coś?
A.
E, jakiś, nie wiem, większy? Jak to wygląda, nie? No i on się zaczął ze mnie śmiać, że w ogóle, że jak ja sobie to wyobrażam, że co, że będą coraz większe istoty i coraz większe mózgi i co, i tak w nieskończoność?
Mhm. Żeby pomieścić coraz więcej internetu.
No dokładnie, że to się tak w ogóle nie, że to w ogóle nie...
Nie po nie o to chodzi. A widzisz.
Tak, że, że ja próbuję tutaj, że ja się zastanawiam, czemu, nie wiem, kojarzycie ten problem, który był, że w Londynie, że konie robiły kupę na drogę
Nie?
i, i ktoś tam obliczył, że tam za ileś tam lat to kupa będzie sięgać do okien i wtedy nagle ktoś wymyślił samochody
A, a.
i jakby problem kupy znikł.
O.
No to, to jakby mniej więcej e, podobna e, opcja, że ja sobie próbowałam wyobrazić e, rozwiązanie, które jest bezsensowne, bo nie chodzi o to, że my powinniśmy e, tak jakby móc w ogóle e, pomieścić w naszych mózgach e, te informacje, tylko mózg jest e, narzędziem, który pozwala nam e, do tych informacji skakać i je sobie streamować.
Mhm. Tak. Mhm, mhm.
Jakby będąc w fizycznym ciele.
Tak. No, dobra.
I to w ogóle jest, jest, jest jakby... To w ogóle jest chyba najfajniejsza rzecz. Ja nie wiem chyba, czy, ja nie wiem, czy się w ogóle o tym mówi już, czy nie?
Clue. Y, no u nas się o tym mówi.
Że...
<chuckles> Właśnie przed chwilą.
No.
<chuckles>
Aha.
O nie!
No.
Powinien się Jarek pojawić i mnie po, po głowie.
No.
<laughs> E, tam, znaczy nie po głowie, powinien mnie szturchnąć i powiedzieć, ej, za dużo.
Czego? Eee. Mm. Mm.
E, bo on się tam często zauważyłam, że śmieje, że o, ja wam o tym powinienem za dziesięć lat powiedzieć.
Mm. Mm.
No, no w każdym razie, mm, przynajmniej z tego, co ja wiem.
Dobra, ja mykam póki co, także do miłego.
A, dobra, to leć. To leć. A szkoda, bo właśnie tutaj miałam skonkludować coś ciekawego.
No. No dobra, to później.
A,
<chuckles> Odsłucham.
a to czekaj, to, to później odsłuchasz.
<chuckles>
A, bo to to nagrywasz. A to się potem jakoś wyłączy, czy co? Jak to działa?
Tak, ja to ogarnę już później, no.
A. Dobra, dobra. To cześć, pa, pa, pa.
Także pa, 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 do miłego. <chuckles>
Pa. Dobra, to co ja mówiłam? Aha, że według tego, co ja... W ogóle interesuje was to, bo ja nie wiem, czy...
No dawaj, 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 jak już w trakcie jesteśmy, to czekamy na konkluzję.
Okej, dobra, no to konkluzja jest taka, że z tego, co ja wiem, yy, chodzi o to, że no bo jak się przebywa poza ciałem, już tam w dalszych yy, obszarach i ogólnie jak się nam uda dotrzeć do tego punktu, to mamy, mo- możemy mieć yy, streaming informacji, tak? Z, ze źródła. No i, i fajnie, nie? Tylko że wróć teraz z tym do ciała i zapamiętaj. Ni chuja, nie, nie zapakujesz na dyskietkę internetu, tak?
No tak, tak.
E, ale też nawet nie zapakujesz, wiecie, no jednego filmiku, nie? Więc nic nie zapakujesz prawie. Zapakujesz tylko e, właśnie, załączniki. I to jest,
Okej.
to jest właśnie kwestia tego, żeby, że można zapakować załączniki, ale one też coś ważą, więc y, można je jeszcze dodatkowo zakodować <laughs> po to, żeby jeszcze mniej ważyły.
Okay. Mhm.
Y, tak, tak.
Skompresować, tak.
Y, albo w ogóle zapisać, wiecie, zero-jedynkowo i tam bla, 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 nie? Można, można kombinować, naprawdę coraz bardziej to, to kompresować, żeby coraz mniej miejsca zajmowało. Y, I taką kompresją, mm, przynajmniej ja, takiej, ja tak robię, nie wiem, czy to jest uniwersalne, ale to jest zahaczanie się y, jakimiś y, wspomnieniami jakiegoś doświadczenia, czegoś, co ja przeżyłam, jakiegoś takiego fragmenciku, malutkiego. I zapamiętując ten malutki fragmencik, ja jestem w stanie po nim pójść po nitce do kłębka.
I to jest też, też coś, co mówił Jarek często, czyli żeby zapamiętywać sny, zapisywać te triggery i żeby właśnie po tych triggerach próbować, e, próbować wrócić.
Okej, dobry tip. Mhm.
I on też, i on też mówił na przykład o skakaniu e, po różnych emanacjach, tak? Że on sobie, to nie jest tak, że on tak jakby wie, gdzie one są, ma to wszystko zapisane, rozkminione i tak dalej, to, że to tak nie wygląda. On sobie właśnie zachowuje jakieś triggery, które pozwalają mu bezpośrednio skakać do tych y, miejsc i że szuka unikalnych, y, unikatowych doświadczeń w tamtych, y, w tamtych miejscach. I te unikatowe doświadczenia są właśnie tymi triggerami, tą kompresją. <laughs>
Okej, okej. No fajnie.
No, więc tak. No ale to dalej jest jeszcze wychodzenie um, poza ciało, nie? A w dalszej, w dalszym rozrachunku, no bo jednak ten mózg jest fizyczny w fizycznym ciele, więc w dalszym, w dalszym progresem ten streaming informacji uruchomiony za pomocą triggerów zapisanych w naszym fizycznym mózgu w sieci neuronowej jest możliwy do odbycia się na jawie. O, co to za odgłos? No, więc to była ta, ta konkluzja, do której dążyłam, że
Mhm. Okej, czyli na jawie, ale to, to chodzi ci o jakieś, jakąś formę transu i ściąganie tych wizji, jakby sobie przeglądanie tego, czy jakby taką pełną interakcję?
pełną jawę, w sensie jak już jesteś, jak już się, wy, znaczy wiecie, to jest poziom, którego ja nie osiągnęłam, ale ja wiem, że on jest, że on jest możliwy.
Okej, okej.
Czyli, że już na, na po prostu na pełnej jawie można sobie y, streamować y,
No, czyli weryfikować. Mhm. No, no to Jarek to mówi o tym, nie? Że on tam na, na stałe jest tak, wpięty, tak?
każdą wiedzę.
Na jawie też może się podpiąć, więc okej, no to mniej więcej wiem, o co chodzi.
Tak.
Super. No to bardzo fajnie, jest konkluzja.
No, także, także to jest jakiś tam, y, no, <laughs> fajna ta zabawa. <laughs> Fajne jest to, że tego jakby nie umiemy do końca jeszcze.
No to nauczymy się. <laughs> Miejmy nadzieję. Pytanie, no...
W sensie, no, to jest bez wątpienia, nie? To jakby nie ma wątpliwości co do tego. W sensie to, to się na pewno na, na, każdy z nas na, na, no umie, czy też sobie przypomni, że umie. Nie? Po prostu ekscytujące jest to, że jesteśmy w takim punkcie, w którym to się dopiero zaczyna, tak wiecie, odkrywać, nie?
Tak, tak.
Że tutaj wychodzą takie rzeczy i że, o, że to takie sci-fi i w ogóle fantasy i w ogóle wszystko nie wiadomo co, a to jest cholera, prawda?
Tak.
<laughs>
<laughs> No tak, no światopogląd się często ludziom łamie, tak, po jakichś takich doświadczeniach, że no jednak jest inaczej, tak, no jednak to jest wielowymiarowe, wielowarstwowe i nie jesteśmy tylko mięsem, tak, i w sumie to super obserwować, jak, jak takie zmiany zachodzą, nie?
A z drugiej strony, jeśli ktoś chce, żeby jego rzeczywistość była raczej taka prostsza, no to sobie jej będzie doświadczać, tak? Na tyle, na ile będzie mu to użyteczne.
Mhm. Zgadza się.
No bo to też, kurde, też jak ja się na przykład, jak na początku się dowiedziałam, że każdy człowiek doświadcza dokładnie tego, co sobie chce po śmierci, to w pierwszej chwili miałam takie, o Jesus! <laughs> A co z tymi wszystkimi ludźmi, którzy sobie wymyślili jakieś w ogóle masakrę i co, oni są tam uwięzieni na wieczność?
No.
Przecież to jest nie fair.
No dlaczego? No wo-, wo-, wolny wybór, tak?
No wolny wybór, ale wiesz, no takie trochę, mi się to wydawało takie trochę e, wredne, no bo jeśli ja nie wiem, że coś jest i nie dostałam żadnych, e, nie dostałam pełnego obrazu tego, że coś jest, no to w tym momencie to jest gówno, a nie wolna wola, tak?
Mhm.
<laughs> To jest wrzucenie cię w jakąś sytuację, z którą ty sobie poradziłeś tak, a nie inaczej, nie?
No nie, no tak, no.
No więc na początku miałam takie, no nie, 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 a nie zgadzam się. To nie może tak wyglądać. No ale oczywiście po, po chwili się dowiedziałam, że nie, no luz, spoko, to nie jest tak, że oni